No i witamy Was w kolejnym dniu, trzecim już, bo ten czas tak szybko tutaj nam leci, a w sumie mamy tylko 3 dni. No i dzisiaj mamy kolejny intensywny dzień, bo w tym momencie właśnie płyniemy promem na Formenterę, a po Formenterze mamy w planie iść na Davita Guetę, więc to będzie bardzo intensywny dzień, a jutro o 6 rano mamy samolot.
Mamy śniadanko. Mamy śniadanko na wynos, bo już byśmy nie zdążyli nigdzie zajechać. Za 10 minut odjeżdża nasz prom. Już się widać, że zbiera mnóstwo ludzi. Myślałam, że w poniedziałek będzie ich trochę mniej. Nie, chyba codziennie jest jakiś w ogóle ogrom tych ludzi, którzy tutaj wchodzą. Także idziemy teraz się przeciskać. No i 30 minut promem będziemy na miejscu. O 17 planujemy wrócić, więc teraz pozwiedzamy tą pobliską wyspę.
Niestety nie było możliwości, żebyśmy wzięli nasz skuter na prom, bo to taki prom raczej, który nie zabierzemy żadnego środka transportu. Kupując bilety możecie też wypożyczyć sobie taki skuter tutaj na miejscu taniej niż bezpośrednio na wyspie. My zapłaciliśmy 40 euro za wynajem, za 125, a na Formenterze niby jest za 50, także dopłyniemy tam i zobaczymy.
A jak chcecie słabszą moc, to za 30 euro macie taką 50. A dostajecie taki bilecik jako rachunek i tam już jak dopłyniemy do portu, to idziemy do tej wypożyczalni i nam tam wydają skuter. Mieliśmy o 11:35 mieć wypłynięcie. O godzinie 11:50 dopiero weszliśmy na łódkę. No i sam rejs miał trwać 30 minut, a jest już godzina 13, więc jesteśmy godzinę w plecy tym samym. Także idziemy teraz po skuter. Mamy taki paragonik, musimy tylko znaleźć tą miejscówkę, no i ciśniemy. No i tutaj już widać, że to jest taka wyspa zrobiona typowo pod turystów. Wszędzie straganiki. Zobaczcie, jak jest czyściutko. Jak z filmu po prostu. No i idziemy dalej szukać naszej wypożyczalni, bo gdzieś niby tutaj ma być. Tam dotarliśmy, ale niestety nie jesteśmy tym razem pierwsi. Przed nami jest kolejka. A tu jakieś ruiny w ogóle już są. No ale nic, ciśniemy. O, szybko idzie. Także zaraz pewnie będziemy jechać. No mamy szczęście do tych białych strzał, co?
Oj, zdecydowanie, zobacz, jaki ładny.
Słuchajcie, szybko poszło. Okazało się, że tutaj to bardzo sprawnie wszystko idzie. Także jest nasza 125. Biały, żeby się nie nagrzewało, także elegancko. I lecimy!
No i słuchajcie, kliknęłam w taki aparacik na mapie i dojechaliśmy do takiej pięknej miejscówki. I teraz zobaczcie, jakie to w ogóle super miejsce z takimi schowanymi skałkami w środku. I ta woda. Są jeszcze takie fajne skały za mną. W ogóle jest bardzo przyjemnie i nie ma wcale dużo ludzi. I powiem wam szczerze, że jestem w szoku, bo wczoraj jak jeździliśmy w ogóle po Ibizie, no to prawie w ogóle nie było nigdzie ludzi, więc ewidentnie można odczuć to, że ludzie przyjeżdżają tu sobie poimprezować, a później już nie mają siły na zwiedzanie, więc wszystkie miejsca, w których wczoraj byliśmy, oczywiście poza tymi w takich publicznych promenadach i restauracjach, to mieliśmy dla siebie takie piękne zakątki, jakieś klify i skały. Śmiało możecie się wybierać, mało prawdopodobne, że <laughs> będą tam tłumy ludzi. Tak samo tutaj, nawet jeżeli trochę ludzi jest w środku, to zobaczcie, tutaj jest po prostu pusto.
Okej, dotarliśmy na kolejną, najbardziej znaną plażę na Formenterze. <laughs> Powiem wam, że i tak staraliśmy się znaleźć takie najbardziej ustronne miejsce. Jesteśmy tak naprawdę na końcu tej plaży, ale ludzi i tak jest całe mnóstwo. Oczywiście najwięcej tych ludzi jest tam na początku. No ale zobaczcie, woda jest centralnie jak na Karaibach. Także idziemy się troszeczkę poopalać i w końcu odpocząć.
Jak pojedziemy troszkę dalej od tej plaży, na której przed chwilą leżeliśmy, to tutaj wiodą takie drewniane pomosty. Trochę mi się to kojarzy, Daniel, my jak byliśmy w Polsce są też takie pomosty na wydmach robione, nie?
Te pomosty ci się kojarzą z Chorwacją i z tymi wodospadami, wydaje mi się.
Albo... W każdym razie tutaj prowadzą takie pomosty, takie długie drewniane pomosty. No i jak widzicie, z dwóch stron tu mamy piękną zatoczkę z lazurową, błękitną wodą, a z drugiej strony z kolei mamy falki. I powiem wam, że wieje, także na kajcie to tutaj byłaby bajka. Zobaczcie, jak pięknie.